Dig in Minecraft style. Minecraft style. Dig, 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 dig.
Siemanko, tutaj Torkuel i dzisiaj rozbudujemy w naszym odcinku chatę i zrobimy spiżarnię. A więc życzę miłego oglądania. Jak zauważyliście, mam znowu innego skina, no ale to po prostu, że tak powiem, mój wymysł był z tym. O, jedno, nie, potrzebujemy coś. Mój wymysł był z, był z tym skinem, ponieważ chciałem się pobawić, że tak powiem, nie wiem w co, no ale dobra, żeby nie było. Mamy deseczki. Dobra. Co najpierw robimy spiżarkę. Okej, więc zaczynamy. Zaraz się zniszczy. To też. Jezu, jakie lagi. Masakra. Sorry, że wczoraj nie nagrywałem więcej odcinków, ale po prostu wróciłem późno do domu i już mi się nie chciało nic robić. No, no ale za to dzisiaj będzie sporo odcinków. Dobra. Mam siekierę? Mam, ale w domu. <clears throat> Dobra. Dzisiaj przy okazji <clears throat> poopowiadam o filmie Hobbit, ponieważ byłem wczoraj w kinie, więc czemu miałbym wam nie powiedzieć, czy warto jechać, czy nie warto, ale warto jechać. Hobbit to jest film oparty na wszystkich częściach Władcy Pierścieni i troszkę na grze, nie wiem czy kojarzycie, World of Warcraft. Tak, a więc w filmie chodzi o to, że smok zaatakował ród krasnoludów i jak krasnoludowie poprosili elfów o pomoc, elfowie przyjechali, zobaczyli, jaka jest sytuacja i cały król elfów <clears throat> nie chciał pomóc krasnoludom, bo nie chciał narażać swoje, swojej armii na klęskę.
Więc y, młody król krasnoludów, oj, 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 drewna braknie. Młody król krasnoludów, jakby to powiedzieć, był wrogo nastawiony do króla elfów i nie chciał mieć z nimi nic wspólnego. No ale gdy już nadeszła taka potrzeba, bo wyruszyli w drogę, gdy już była potrzeba taka o pomoc, niestety, aby przenocować gdzieś, musieli wyruszyć do no, miasta elfów. Kurczę, nie pamiętam, jak się nazywa to miasto, no ale dobra, mniejsza z tym. No i jak mówiłem, musieli wyruszyć do tego miasta elfów. I wyruszyli. Poszli, ale byli tak wrogo nastawieni, ale gdyby nie Gandalf, to by... to by po prostu zaczęli się tam bić, byłaby rzeźnia, krwawe wszystko, co by się działo. No, ale oczywiście Gandalf wszystko mu zapobiegł. I jak elf powiedział, że zaprasza ich na kolację, to znacie krasnoludów, od razu poszli. No. I przy nocowaniu, e, raczej po kolacji u elfów, krasnoludowie uciekli po prostu stamtąd i natknęli się na olbrzymów, którzy byli zamaskowani w górach. No i po prostu natknęli się na ich walkę, więc musieli bardzo uważać, bo skały się, że tak powiem, rozdzieliły i spora armia krasnoludów mogła zginąć, cała ich połowa. No i, i wszystko dobrze się skończyło, dali radę. I obok, bo już była noc, zaczęli nocować w, w takiej jaskini. Jak tam nocowali, wszystko było dobrze, ale miecz Bilba Bagginsa zaczął świecić, a to oznaczało, że w pobliżu są orkowie lub goblini. I okazało się, że oni spali nad całą siedzibą goblinów. I w nocy podłoga się, że tak powiem, rozerwała, że tak powiem. No. No i trafili do całego, całego miasta goblinów. Tak. Ale że Bilbo Baggins był hobbitem, a goblini nie mieli wyczulonego węchu na hobbitów, więc udało mu się ujść z życiem.
Ale niestety zaatakował go jeden goblin i spadł razem z nim do przepaści. A tam, oczywiście, żeby było śmiesznie, czekał głodny Zgredek. Jeżeli wiecie, o co, o kogo chodzi, o tego potwora jaskiniowego. Tak. I Bilbo Baggins spadł za grzyby, a ten cały goblin był na wierzchu, więc yy, Zgredek zaczął go szarpać i Zgredkowi z kieszeni wypadł pierścień. Tak. I oczywiście jak Zgredek już poszedł, to Bilbo Baggins wziął ten pierścień i zaczął śledzić Zgredka, gdzie on pójdzie, bo może go doprowadzić do wyjścia. Tak. No i później zaczęli rozmawiać Bilbo ze Zgredkiem. Zgredek oczywiście chciał go zabić, ale zaczęli bawić się w zagadki. I jak Zgredek powiedział, że no, że wszystko dobrze odpowiedział Bilbo, to Zgredek i tak go, go chciał zaatakować, ponieważ dowiedział się, że Bilbo ukradł jego pierścień. No właśnie. No, ale Bilbo uciekł, ponieważ założył pierścień i przeniósł się w inny, w inny świat po prostu. I już po tej ucieczce wszystko dobrze się skończyło. No nie no, nie do końca, nie do końca, bo zaatakowała ich cała zgraja orków. Tak, ale oczywiście krasnoludowie zaczynali wspinać się po górach. I, znaczy, przepraszam was, zaczęli wspinać się po drzewach. Tak, i jak te zmutowane, nie wiem jak to nazwać, psy tych krasnolu-, yy, orków zaczęli, a, zaczęły wskakiwać na te drzewa. Tak, więc drzewa się przewaliły i zostało tylko jedno. Ale Gandalf złapał motyla. Nie wiem, wypowiedział zaklęcie, czy coś zaczął do niego mówić. I motyl zwołał całą zgraję kruków, takich wielkich kruków, czy nie wiem co to, jastrzębi. I uratowali, uratowały ca-, wszystkich krasnoludów, yy, tego Hobbita i oczywiście Gandalfa. I dalej okazało się, że każdy myślał, że tego smoka już nie ma w tej świątyni, ale okazało się, że ten smok cały czas tam na nich czeka, ponieważ na końcu filmu mały ptak zaczął pukać w ścianę całego tego zniszczonego zamku krasnoludów. I smok zatopiony, że tak powiem, utopiony w złocie, bo tam spał, obudził się. No i nie wiadomo, E, nie wiadomo, o co chodzi, tak się głupio skończyło, bo jeszcze został cały wódz orków do zabicia. Jakiś władca ciemności. E, co, kto tam jeszcze został do zabicia? Władca ciemności. Ojejku, wypadło mi już z głowy. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, no właśnie, ale każdy sądzi, że będzie druga część Hobbita. No ja też właśnie, nie, mo- nie mogę się doczekać, bo nie lubię, jak się film kończy, a ja nie wiem, o co chodzi. Że, nie, że nie wiem, o co chodzi, tylko że nie znam zakończenia, że o, jeszcze tylu złych zostało, a tutaj nawet nie było pokazane tego. Nie było pokazane jeszcze, gdzie zamieszkają krasnoludowie i tak dalej. Bo niby oni nie mają domu, ale mają no takie tam. Wiecie, o co chodzi. No, no i to tyle. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No równo pięknie. Szklarnię trzeba będzie zniszczyć. No więc zniszczymy. Nic nie daje. No, a więc opowiedziałem wam film. <coughs> Ale nie, opłaca się jechać. Kto, kto się interesuje właśnie takimi filmami, grami jakimiś, to proszę pojechać na film, bardzo się opłaca. Tylko żeby było fajnie, to trzeba znać fabułę Władcy Pierścieni, bo bez tej fabuły to, to po prostu nie jest film. Po prostu nie wiadomo, o co chodzi. O, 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 ale nudny. Tak samo jak niektórzy mówią, że ten film jest pół na pół, bo nie widzieli trzeciej na przykład części Władcy Pierścieni, ale nie. Dla mnie to jest niesamowity film po prostu. Bardzo fajnie mi się go oglądało. No. No i tyle. A zniszczone. Nie wiem, czym to mam siekierą zrąbać. O, siekierą się to rąbie. Dynię się siekierą zbiera. No, niesamowite. Idziemy robić schody. I się przespać, bo już noc i zaraz potwory zaczną atakować mnie. A tam dachu nie zrobiłem. Jestem genialny. Co ja miałem zrobić? Schody. Dobra. Więc weźmy sobie schod. Jeden. Jestem genialny oczywiście. Tak, jak się to robiło, te schody? Nie, tak były drzwi.
Jejku, na śmierć zapomniałem, jak się robi schody. No ale dobra, przypomnę jakoś sobie. Przypomniałem sobie. <laughs> Dobra, tyle nam wystarczy. Jejku. O, zaraz mi skończy jedzonko. Dobrze, a więc to tyle w tym odcinku. W następnym odcinku dokończymy budowę spiżarni, no i pewnie rozszerzymy dom. Dziękuję wam za obejrzenie. Na razie.